Dzisiaj mocne słowa o zdradach, o rozwodach i o alienacji dzieci. Zapraszam na Ewangeliczne Espresso. Faryzeusze przychodzą do Jezusa i ostrzegają Go, żeby uciekał, bo Herod chce go zabić. Pokazuje nam to Heroda jako pana i władcę. No bo kim jest ten, który może decydować o życiu albo śmierci drugiego człowieka? No jeżeli może zdecydować, czy ktoś ginie albo nie ginie, no to znaczy, że ma jakąś ogromną, absolutną władzę. No w zasadzie władzę, która równa się z władzą boską. Czyli on jest panem, on jest królem, Herod jest tym, który może zdecydować o wszystkim. I teraz zastanawiam się, jak często, albo czy właśnie ty czujesz się w jakimś miejscu, że jesteś właśnie takim Herodem. Że ty jesteś takim Herodem w jakiejś sytuacji, w jakiejś sferze swojego życia, który przynosi śmierć i zniszczenie. Śmierć i zniszczenie dla innych osób. No bo decydujesz o tym, że halo, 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 ja jestem tym, który ma władzę nad samym sobą. Że ja jestem tym, który może decydować o sobie samym, że teraz to ja jestem najważniejszy i będzie tak, jak ja chcę. Czy to jest w pracy, czy tak traktujesz innych pracowników, czy może to jest w domu i może tak traktujesz najbliższe ci osoby. A może jesteś właśnie tą osobą, która stwierdziła, że bo się zakochałem, bo już mój związek upada, że już wszystko wygasło, idę do łóżka z inną kobietą, z innym facetem i niszczysz drugiego człowieka, który jest w tym małżeństwie. Niszczysz obydwa małżeństwa, jeżeli tam są dwa małżeństwa gdzieś zaangażowane. Niszczysz relacje, niszczysz dzieci. Czy może jesteś tym, który mówi, że ja chcę rozwodu i nie doprowadzasz w ogóle, nie dopuszczasz myśli do tego, żeby mogło być inaczej. Że stwierdziłeś, że już nie ma szans, nie naprawimy tego, chcę rozwodu. Niszczę to małżeństwo, niszczę tą rodzinę. A czy może jesteś tym, który właśnie walczy w sądzie teraz ze swoim byłym mężem, obecnym mężem, żoną i jesteś tym, tą, która decyduje o tym, że ukażę swojego partnera i będę alienować swoje dzieci. Będę nastawiać swoje dzieci przeciwko drugiemu rodzicowi. Czy jesteś tym, tą, która właśnie niszczy relacje, przynosi śmierć do relacji między drugim rodzicem a dzieckiem? I oczywiście nie da się zaprzeczyć. Masz władzę, możesz decydować. Panujesz nad sytuacją, panujesz nad swoim życiem. Co więcej, panujesz też nad życiem innych. <laughs> No bo jeżeli decydujesz, że będziesz iść tą drogą, no to osoby po drugiej stronie, twój mąż, żona, dzieci, bliscy, pracownicy, przecież oni nie mają nic do gadania. Bo taka jest twoja decyzja. Jeśli tak będziesz robił, tak będziesz działał, tak zadecydujesz, to oni nie mają nic do gadania. Muszą się dostosować. No to jesteś królem, czy nie jesteś?
Ale zobaczcie, co odpowiada Jezus. Co mówi Jezus faryzeuszom, żeby powiedzieli Herodowi? Przekażcie mu, że ja wyrzucam złe duchy i że uzdrawiam chorych. Jezus pokazuje, że zobacz, myślisz, że masz władzę, myślisz, że jesteś królem, że panujesz nad swoim życiem, że panujesz nad tym, nad czym chcesz. Ale tak naprawdę, czy ty potrafisz uzdrowić? Potrafisz uzdrowić te chore, te zepsute relacje? Potrafisz uzdrowić te wszystkie krzywdy? Potrafisz naprawić małżeństwo? Potrafisz uzdrowić relacje z dziećmi? Potrafisz uzdrowić relacje ze swoimi pracownikami? Potrafisz przepracować krzywdę, którą zrobiłeś zdradą wobec drugiej osoby? Czy potrafisz uwolnić siebie i bliskich od grzechów, od konsekwencji złych decyzji, od jakichś złych nawyków, nałogów? Potrafisz powiedzieć stop, zdecydować nie, tak nie idziemy? Zmieniamy się, idziemy ku lepszemu? Widzisz, Jezus pokazuje, że to właśnie to jest prawdziwe panowanie. Że to właśnie to jest prawdziwa władza nad życiem. A nie w myśl jakiejś zasady, idei, że będę robić tak, jak mi jest lepiej i będę decydować o swoim życiu, bo w końcu ja chcę panować nad sobą. Nie. Jezus mówi zupełnie o czym innym. I myślę, że to jest bardzo mocny fragment, żeby się zastanowić, w których miejscach swojego życia, jakim ja jestem królem. Czy jestem królem bardziej podobnym do Heroda? Czy może jestem królem, który jest bardziej podobny do Jezusa? A może właśnie to jest ten czas, żeby też zdecydować, jaką ja w ogóle chcę iść drogą. Jaką ja w ogóle chcę iść drogą w swoim życiu. Czy chcę bardziej upodabniać się we wszystkim, w każdym aspekcie do Heroda? Czy chcę bardziej upodabniać się we wszystkim, w każdym aspekcie do Jezusa?